Dostałem S M S a od drzewa.
Kiedyś ze świętej pamięci uprawiał. Szybko! Czy spec jest na Boschu? Kurde, ale tu jest flow. Widziałeś to? Widziałem. O Boże, jaka to jest piękna trasa. Uff. Cześć, siemano, jesteśmy na górze Luboń w okolicy Rabki i zjeżdżamy teraz trasę, która się nazywa
Słoneczna pogoda. Wróżka Zębuszka.
Wróżka Zębuszka, tak, tutaj przodem będzie jechał pan Dominik, tutaj pan...
Ja będę was followował. Dostałem S M S a od drzewa, także ja już spokojnie.
Tak, nasze fury, tam jest Romek oczywiście, nasze fury to tutaj Crestline, tutaj jest Spec. Czy Spec jest na Boschu? <laughs> I tutaj, i tutaj chciałby, a tutaj jest Polaj i tam jest Sebastian na swoim lekkim e, treku. Dobra, śmigamy. Proszę bardzo, Romku, ja... Ale ja za... Ale ja tutaj, no właśnie, tak to jest z tymi wariotami, że wróżka... Znaczy ogólnie Dominik, powiem wam, że albo ja się zrobiłem taki wolny, albo Dominik się zrobił tak szybki, bo idzie po prostu takim piecurem, że jest to masakra. O kurde, ale to jest, słuchajcie, ja nigdy jakoś nie przepadałem za bardzo za Luboniem, głównie z tego powodu, że strasznie dużo tu jest podjeżdżania. Ten podjazd po prostu zjada bateryjkę mocno i jakiś tu jest trochę takich też elementów niestety takich po, ale głupia linia, po płaskim. Ale jak dzisiaj pojechałem za chłopakami ich tempem, no to jednak rozumiem, dlaczego chłopaki z Rabki Team Eskimo jeździ tak szybko. Wow. No i tyle by było z kozy, ale koza jest szybki. Jest ślisko. Koza mnie namawiał, jedź na Luboń, ale z rana już prawie zmienili zdanie i pojechali na Myślenice, bo bali się deszczu, który padał tutaj od rana. Dobra, więc jeździmy po mokrym. Lało w Rabce wczoraj cały czas. Skubany, ale szybki. Ja teraz, Sebastian, nie obraź się, ale muszę mniej jeździć z Sebastianem, bo ani ja od Sebastiana się już nic nie nauczę, ani Sebastian ode mnie. Trzeba jeździć z szybszymi, a chłopaki piecują pięknie. Trasa Wróżka Zębuszka chyba nawet się jeszcze nie zaczęła, bo ona się zaczyna tutaj.
Tak więc nie było mnie tutaj z rok na tych trasach, więc można powiedzieć, że lecę on site'a. Kim jest Dominik Kozioł na Crestline? Bardzo szybkim zawodnikiem, dużo jeździ na rowerze, od czasu do czasu coś wystartuje. Dlaczego, słuchajcie, ja nie jadę teraz w Świeradowie na wspaniałych zawodach enduro? Dlatego, że żona mi troszkę taki numer wywinęła, że jedzie z koleżankami do na mały wywczas, a ja, proszę Państwa, tak się jakoś w kalendarzach nie pospinało, że nie jadę na ukochane zawody do Świeradowa, tylko będę spędzał weekend z synkiem w okolicach Krakowa. Przykro mi, Grzegorz, chciałem zrobić relację, no ale życie, wszystkiego nie ogarniesz. Tak to bywa. Ojej, jak tu jest, kurde, ale tu jest flow. Yo, yo i flow, dobra. Jestem. Ale nie chcę też tak mówić Dominikowi, że jestem, bo jak za szybko pojedzie, to... O, tu inaczej zupełnie pojechał. Chłopaki te trasy dobrze znają, bo je bardzo lubią. Ja tą Rabkę zawsze jakoś tak mi nie po drodze, wolę Krzywoń. Może dlatego, że tu jest trudno, a ja lubię rzeczy łatwe. Taki leniuch, dobra. Gnieciemy tam za... O kurwa, przepraszam. Chciałem tam zrobić bunny hopa. Odkleiło mi nogi od pedałów i wylądowałem pupą na siodełku. Całe szczęście, że... Ale miałem rodeo, widziałeś to?
Widziałem.
Miałem lądowanie, dobrze, że... Dobrze, że nie na jajkach. Lecimy, bo czas płynie. A niech się widzowie nie nudzą. Lądowanie było na siodełku, a nie na jajkach. Uff. Poczekaj na Romka chwilkę. Romek już y, zrobił transfer bunny hopa manualnego przez ścięte drzewo i lecimy dalej. Okulary trochę zaparowały, ale może lepiej nawet na to wszystko za bardzo nie patrzeć, może lepiej widzieć mniej. O, widzieliście, jaki to jest profesor, jak on tu kombinuje. Ścieżka idzie, ale po co ścieżką, jak można boczkiem. Dobra, Luboń, zwracam honory Luboniowi. Przede wszystkim to jest trasa Gdzie trzeba jeździć szybko. Jak jest szybko, to jest fajnie. Wróżka Zębuszka. Szło to kiedyś na zawodach wspaniałych, organizowanych przez M T B Enduro Series, przez Grzegorza Miedzińskiego. Coś tam słyszałem, że słaba frekwencja jest w Świeradowie i, i Ewa narzeka, że, że troszkę mało ludzi, czyli pewnie problem, żeby się spięło to finansowo. Ja jednak życzę, żeby zapał pozostał, żeby, żeby Grzegorz z żoną i z całą ekipą Enduro Patrolu nie poprzestali, żeby robili te zawody, mimo tego, że jest to oczywiście ciężki kawałek chleba, trzeba się narobić, a później ci się ludzie nie zgłoszą i, i koszty masz, ojej, i trasę, linię złą masz też. Poczekaj, mistrzu! Słuchajcie, czasem nie jest wstyd powiedzieć, bo jak ja się odkleję od Dominika, to już nie jestem w stanie. Proszę cię, tylko nie przesadzaj z tym zajechaniem szybko. Ale idzie koza. Na Crestline chwali sobie ten rower. Rower jest muletem. Ja mój lekki rower doktoro e-bike'owy też sobie chwalę. I Dominik robi takie rajdowe wrzutki. Zakręt w prawo, to tam rzuci kółkiem. Ja za tym nie przepadam. Kiedyś ze świętej pamięci panem Cyganem jeszcze za czasów rajdów jeździłem i on mówił: nie cuduj, jak możesz zrobić samochodem rajdowym mniej, to po co robić więcej? Minimum ruchów, linia prosta, bez kombinowania, więc ja tym tyłem nawet nie próbuję zarzucać, natomiast Dominikowi to siedzi, jemu to pasuje. Każdy jeździ jak chce. Jeździ z nami też Sławek z Vision Velo, który sam mówi, że on to głównie do tej pory turystykę dawaj, turystykę uprawiał, a teraz z nami tutaj się przykleja na czwarkowe endury, więc siłą rzeczy na razie odstaje, ale z czasem odstawał będzie mniej. Ależ tu jest błotko. Wytarłem kamerę, nie wiem czy coś... Wow. Nie wiem czy coś widać. A dlaczego nie mam błotnika z Vision Velu? Woli mi się, bo nie mam, ale będę miał. Mój rower trafia do Sławka, będzie skanowany trzy D i Sławek podrabia różne fajne rzeczy do mojego Olinsa.
Dominik chyba troszkę, o Boże, jaka to jest piękna trasa. Ja w ogóle zapomniałem, że wróżka Zębuszka jest fajna. Jeszcze jakbym miał inne buty niż te five teny wodoszczelne, które mi się odklejają co chwilę od pedałów, to by było jeszcze przyjemniej.
Wow.
Przytulasek.
Super jazda.
Oj, było milutko. Dziękuję. Wróżka Zębuszka.